Cześć, z tej strony RADOLINIO, a to jest odcinek, w którym chciałbym zaprezentować swoją konstrukcję w Minecrafcie. Tak, dzisiaj nie ma animacji, niestety. <laughs> Normalnie po ludzku mi się nie chce jej dzisiaj robić. Trudno. Oto jest brama wejściowa, czyli frontalna strona mojego zamku. Już zrobiłem kiedyś jeden, ale ten jest znacznie większy. Oczywiście wiadomo. Tutaj mamy bramę, nawet tutaj są kraty, właśnie. I, za- i od czego by tu zacząć? Może od y, tego zwierzyńca. Czyli zwierzyńca, no. Chodzimy. To ziomuś sobie śpi. Tak. Wla, wla, wlazłem mu do chaty, żeby tylko popatrzeć na jego zwierzęta. Dobra, tutaj, ma, tutaj mamy świnie, kurczaki. Mm, a tutaj są konie. W sumie to chyba tyle z tego. Mm, tuż obok mamy kowala. Kowal. Mamy tutaj różne zbroje, miecze, półkę. Jest pusta. No i wiadomo, ladę sklepową. A tu skrzynka, w której nic nie ma. A z tyłu mamy pracownię. No tutaj jest piecyk, yy, kowadło i kamień szlifierski. Jak, jak idziemy dalej tą uliczką, to tutaj mamy zwykłe domki. Tu też są domki. Drugi wygląda w środku tak samo, bo były dosłownie skopiowane. <clears throat> W obu rogach tego zamku są takie zagajniki, gdzie można sobie na przykład usiąść, pogadać, planować zabójstwo króla, Foltest, <clears throat> no, <laughs> tak. <laughs> Okej, przejdźmy teraz do rynku. Tutaj na środku jest takie... Nie jestem w stu procentach powiedzieć, co to dokładnie jest, ale to jest wieża z kamienia, na środku jest ognisko, są flagi, a tam są dzwony. Nie mam pojęcia, jak to nazwać. Tutaj mamy różne stragany. Też różnią, różnią się kolorami, wiadomo, tych płacht. No, proszę bardzo. Mhm. Teraz pójdziemy sobie tędy. I tutaj mamy koszary wojskowe. Tutaj są mieszki do strzelania z łuku. Tu są do walki wręcz. I oczywiście tutaj sobie villagery śpią. Tu jednego nie ma.
Co nie śpisz? Oczywiście w drugim budynku wygląda to tak samo. Też był kopiowany. Mm, Po tej stronie tutaj też są domki. Podobnie jak tam są dosłownie naprzeciwko siebie. Tak jak mówiłem, w tym rogu też jest zagajnik. Ale po tej stronie y, jest wejście na mury. I tajne wejście, które pokażę na końcu. Mury są bardzo rozległe, ponieważ chciałem, żeby ten zamek był o wiele większy niż y, jedna z moich poprzednich budowli. Y, To jest jedna z wież. Oczywiście można wdrapać się na samą górę i obejrzeć miasto. Y, miasto. No w sumie miasto. Obejrzeć miasto z góry. <clears throat> Oczywiście każda wieża wygląda tak samo, więc nie ma sensu, żebym pokazywał resztę. Hmm, to są okna właśnie do strzelania. Chwila. Wezmę sobie łuk. I załóżmy, że tam ktoś stoi, to można sobie normalnie strzelać. Mhm. To jest e, taka specjalna wieża od y, strony bramy. Pod spodem, pod spodem mamy bramę. Mm, to jest specjalnie, specjalnie przygotowane na ostrzał y, wroga z takiej perspektywy. No i wiadomo, każda wieża, jak mówiłem, wygląda tak samo. Tutaj jest drabina i wejście na samą górę. Ale z każdej, z, z, każ-, z każdej wieży można, z, można inaczej patrzeć na miasto. No. Z góry to wygląda tak. O, byłbym zapomniał o najważniejszej chyba konstrukcji w tym mieście. Jest to siedziba Jarla albo króla. Ostatnio gram w Skyrima, więc mówię Jarl. Yy, Po obu stronach są stoły, można sobie zjeść w towarzystwie króla. W sensie on siedzi tam, a on siedzi tam, ale można sobie zjeść coś, jak się ma. Mm, tu jest tron. Można sobie usiąść. Raczej to tylko król może, czy tam jarl.
Po prawej stronie od tronu mamy laboratorium chemiczne. Tu są statywy, są lejki. Tu są beczki na sk- składowanie mikstur. I po lewej stronie od tronu mamy yy, gabinet czarodzieja, który zajmuje się zaklinaniem. Nie wiem, czy enchantowałem moją łopatę, ale tak wyszło. <laughs> Tu jest oczywiście biurko naszego czarodzieja. No i skrzynka. Nie ma tu nic. A nie, coś tu jednak jest. Aha, są sztandary. Po co dałem tu sztandary? Okej. A więc wracając, tak wygląda to miasto z góry. O, wieśniak wszedł na mury. To ciekawe. O, drugi wszedł. Aha. Miałem, miałem na końcu pokazać to tajne wejście, które jest objęte tajemnicą tego miasta, którą wymyśliłem. Otóż wchodzimy i pierwsze, co nam rzuca się w oczy,
Nobody expects the Spanish Inquisition!
Soswent. Ja pierdolę, co ja robię ze swoim życiem? Dlaczego ja to wstawiłem żart o Amongusie? Ja byłem Rado, ja byłem Radolinio, to była moja... Yy, to był mój zamek. Mam nadzieję, że się podoba. Chociaż będzie jeszcze ulepszany. Na razie, hej.